Bóg wyzwolił lud z niewoli, wyprowadził mocną ręką. Bóg zjednoczył lud w niedoli i okazał miłość wielką.
Bóg postanowił uwolnić Izraelitów. Powołał Mojżesza i powiedział do niego: Idź przeto teraz, oto posyłam cię do Faraona i wyprowadź lud mój z Egiptu.
Bóg wyzwolił lud z niewoli, wyprowadził mocną ręką. Bóg zjednoczył lud w niedoli i okazał miłość wielką.
Ja jestem wasz Bóg. Uwolnię was od jarzma egipskiego i wezmę sobie was za mój lud. Będę wam Bogiem.
Bóg wyzwolił lud z niewoli, wyprowadził mocną ręką. Bóg zjednoczył lud w niedoli i okazał miłość wielką.
Bóg nakazał im naznaczyć drzwi domów krwią baranka, aby anioł śmierci omijał domy Izraelitów, a uśmiercał najstarszych synów Egipcjan. Była to noc paschalna Izraelitów.
Bóg wyzwolił lud z niewoli, wyprowadził mocną ręką. Bóg zjednoczył lud w niedoli i okazał miłość wielką.
Mojżesz wyciągnął rękę nad morze, a Bóg cofnął wody gwałtownym wiatrem i przeprowadził ich przez środek morza po suchej ziemi, a Egipcjan pogrążył w pośrodku morza.
Bóg wyzwolił lud z niewoli, wyprowadził mocną ręką. Bóg Zjednoczył lud w niewoli i okazał miłość wielką. Bóg wyzwolił lud z niewoli, wyprowadził mocną ręką. Bóg zjednoczył lud w niewoli i okazał miłość wielką.